Od 25 lat pracuję w zawodzie fryzjera. Swoją przygodę ze szkołą, gdzie obecnie pracuję, zaczęłam 8 lat temu w Centrum Edukacji Zawodowej w Malborku i uczę młodych fryzjerów sztuki fryzjerskiej. Od kilku lat startuję w różnych konkursach fryzjerskich. Udało mi się 2 lata temu zdobyć wicemistrzostwo Polski na Mistrzostwach Polski w Poznaniu. W tamtym roku stanęłam na podium pierwszego miejsca Mistrzostw Polski w Poznaniu i takim to sposobem udało mi się uzyskać odpowiednią ilość punktów. Zostałam powołana do kadry Polski na Mistrzostwach Świata we Włoszech, które odbędą się 28-31 października tego roku. Także jest to dla mnie bardzo duży sukces, okupiony oczywiście ciężką pracą. Bardzo dużo w siebie inwestuję, w rozwój, w szkolenia i to jest uwieńczenie mojej 25-letniej pracy fryzjera. Mistrzostwa Świata w tym roku odbędą się we Włoszech, w San Marco, gdzie z kadrą Polski około 20 osobami lecimy reprezentować nasz kraj w Mistrzostwach Świata. Będę brała udział w dwóch konkurencjach, fryzura dzienna oraz fryzura wieczorowa. Na Mistrzostwa Świata przyjedzie 36 państw, gdzie koledzy oraz ja zmierzymy się z zawodnikami z różnych państw, z różnych krajów. Jestem w trakcie intensywnych przygotowań do tego konkursu, który daje mi możliwość poznania nowych osób z innych państw, podpatrzenia ich technik pracy oraz zmierzenia się ze swoimi słabościami, bo przede wszystkim chodzi o uczesanie w czasie, który jest bardzo mały, pokonanie własnych słabości, pokonanie stresu konkurencji. Jak ocenią mnie jurorzy, to się okaże. Bardzo proszę, życzcie mi powodzenia.